Idę dalej. Łapać maszynę. <laughs> Dziękuję. Spasiba.
Имя Михаил, да?
Michail.
Напиши Михаил, а?
A ja nie znaję tych liter.
<laughs> Хорошо. Я запомнил телефон, больше нету такой телефон, да.
Jest numer.
Значит, Михаил.
Michail.
Послушай, Михаил. Ты едешь сейчас пешком, да?
No.
Если что-нибудь будет нужно, позвони мне, я все сделаю.
Нужно. Dzwoni. O, dobra.
Потому что ты гости у меня.
Dobra, gości.
Гости ты у меня. Если что-нибудь проблема будет тебя, да?
Problema. Dobra, da.
Не дай бог.
Ja zadzwonię do ciebie.
Позвони меня.
Dobra.
Мера меня зовут. Я живу здесь, вот в этом территории, там на карте, ты знаешь.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra.
Если тут что-нибудь будет, позвони меня.
Spasiba.
Если обратно поедешь, то время будет у тебя.
Dobra.
Позвони, я тебе повезу в селение, и там есть что-нибудь, я тебе покажу.
Jest. Dobra, dobra. Jak będę wracał, to ja...
Немножко выпьем. Да, прямо поедешь.
A, wineczko. <laughs> Wineczko.
Прямо поедешь, там повороты, там немножко повороты. И поедешь там, там центральная трасса будет, и прямо вообще поедешь.
Da. Prosto do tego. High five.
Давай, давай, давай.
<laughs> Thank you. Spasiba, spasiba. <laughs> Bye.
Давай. Давай, Михаил. Если что-нибудь, позвони.
Dobra. <laughs> Miałem <laughs> ofertę, żebym zawsze jak coś, to mogę do pana dzwonić. Dał mi swój numer telefonu. <laughs> I cokolwiek by się nie działo, to winko możemy wypić i czacze. Czaczy jeszcze nie próbowałem. Podobno jest to bardzo mocny trunek gruziński. Ma około 80%. Coś na zasadzie naszego bimbru. Tylko że gruzińskie. Podobno w Tbilisi już na mnie czeka. Tak się dogadywałem z jednym chłopakiem, który powiedział, że już czacza jest odpalona. Ze swojej strony mogę zaoferować to, co mam w plecaku, czyli polską wódkę. Kupiłem na lotnisku 2 litry polskiej wódki, żeby zawsze jakoś się dogadać. Bardzo dużo osób tutaj starszych mówi w języku rosyjskim. O, jedzie coś. A, bardzo często to są lokalne auta, które jeżdżą od wioski do wioski.
O.
ეგენი როა ვერ ჩადგები ვერსად თბილისში ჩახვალ, თავი იქინა უნდა ამეიწერო, ქუთაისში ჩამოხვალ, აქანა უნდა ამეიწერო, ფოთში ჩახვალ, იქიდან უნდა ამეიწერო, სტაიანგისი.
To za sobą stopa w życiu. <laughs> Koleś jechał jak szalony, naprawdę. Dużo nie brakowało, abyśmy mieli wypadek. 100 km na godzinę przy wąskich drogach. Naprawdę <laughs> niebezpieczna przejażdżka.
Воздух хороший, да, воздух.
Byliśmy i kupiliśmy lokalny przysmak, nazuk. Tutaj pan kierowca mi kupił jednego nazuka. Coś takiego jak duży pieróg. Hello.
Yeah, maybe.
I will just have one. Dotarłem właśnie do znajomej swojej koleżanki. Jestem w jakimś budynku, a nie wiem w ogóle, co to się dzieje. <laughs> I będziemy pili wino i wódkę z Polski.
არა იქით დაჯექი. აა იქ ვერ შევალ.
<laughs> Soplicę. <laughs> We will have a Tamada.
Tamada.
I practiced this in the past in Poland. When I meet friends, we just have Tamada.
Yeah. Really?
And it was end up.
So you're experienced. And
Yeah, I don't remember the end of this party. <laughs> Yeah. Thank
wait, I hold them too.
Ah, okay.
You want to try this?
ესა გაგვიმარჯვეს.
In Poland, it's that no one can just fill up his own glass.
Really?
<laughs> You know this or not?
No. Oh, sorry.
No problem.
რაო?
ანუ შენ ჭიქა შენ არ უნდა შეავსო.
It's like bad luck.
<laughs> Okay.
<laughs> It's okay.
მე ეს მაქვს და I'll try it after <laughs> this.
So okay. You know how to say it? Okay, to I tried also wódka. Na zdrowie?
Na zdrowie.
Macie co? Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
And გაგვიმარჯოს.
Gagelmadges.
აუ, რა ტკბილია ესეც. ძალიან კაია.
Oh. Oh.
აჰა, მე ხო არ დავლევ მაგ. კაია.
I drink so much.
Oh, that's amazing.
It's have 32%. Właśnie ulicami Tbilisi. Hello. What? Camera. Kamera. <laughs> <laughs> Idę właśnie ulicami Tbilisi i wczoraj spędziłem bardzo miły wieczór w gościnie gruzińskiej. To jest niesamowite, jak jednego dnia się budzę, a następnego dnia jeszcze wieczorem nie wiem, gdzie spędzę wieczór. Jest to coś naprawdę fantastycznego. Jak gdyby się nie podróżowało samemu, tylko z kimś innym, to nigdy w życiu nie doświadczyłoby się czegoś takiego. Ci ludzie naprawdę są w stanie dać bardzo dużo od siebie. Im człowiek mniej ma, tym jest w stanie zaoferować więcej i pomóc. I wczoraj mnie naszła taka myśl, że trzeba się przemóc do tego, żeby dokonać takiej rzeczy, bo nikt z własnej woli nie chce być samotny, ani podróżować też samemu. Tak samo jak mogłem równie dobrze kupić bilet za 17 zł i przyjechać, zamiast użyć autostopa. Tak zmusiłem się do tego po części, żeby użyć autostopa pierwszy raz w życiu. I później już było super. Wcale nie żałowałem swojej decyzji. Naprawdę poznałem ludzi. Poznałem człowieka, który miał tak naprawdę mało, a jeszcze kupił mi dodatkowo jedzenie. I podwiózł mnie na miejsce. I to jest właśnie tak mnie naszła myśl, że to jest mniej więcej coś takiego jak zmusić się do tego, żeby wskoczyć do basenu, fajnego basenu z nie za ciepłą wodą. W pewnym momencie na początku jest taki opór, ale gdy już skoczymy, to jest super uczucie i nie żałujemy, że skoczyliśmy. Trzeba się otworzyć na wyzwania, żeby doświadczyć czegoś, czego normalnie byśmy nie doświadczyli.
Bardzo fajna sprawa. Już nie wiem, gdzie będę nocował dzisiaj, co będę robił jutro. Byliśmy na szczycie góry. Fantastyczny widok na całe miasto. Całe miasto jest otoczone górami z jednej i z drugiej strony, co nadaje charakter temu miastu i sprawia, że jest niesamowite. Słyszałem też legendę o tym mieście, jak pewien czas temu król osiedlił się tutaj, bo zobaczył orła, który złapał bażanty, które trafiły do term, czyli gorących wod, które są tutaj w okolicy. Stąd też powstała legenda, że on już przyszedł i zobaczył te bażanty złapane przez sokoła, były one już gotowe do zjedzenia. Więc postanowił tu pozostać. I tak powstało Tbilisi. Tbilisi to znaczy gorący, gorące źródła. Tego powstała nazwa miasta. No i jest tu bardzo dużo osób teraz. Co ciekawe, w Gruzji jest około 4 miliona osób, z czego aż 1,5 miliona, czyli około 40% populacji, znajduje się właśnie w Gruzji. Właśnie w centrum, stolicy państwa. To pokazuje, jak duża dysproporcja jest pomiędzy regionami z zewnątrz a centrum, stolicą. Że wejdę na jedno z podwórek i zobaczę, jak to wygląda. Wow, schodki. Hello. <laughs> Zwykłe, typowe podwórko. Czyli drewniana zabudowa. I to wszystko. Bardzo urokliwą uliczkę w centrum miasta.
Dosłownie zbaczając metr od miasta można dostrzec taką różnicę w poziomie życia. A jest, to jest coś, co najbardziej lubię, coś, co najbardziej mi się podoba w tych regionach. Czyli 50-letnie łady <laughs> w bardzo dobrym stanie. Dalej funkcjonujące, jeżdżące po miastach. Za chwilę zobaczycie. Fantastyczna sprawa. Gdyby to był jakiś stary Cadillac albo Chevrolet, to na pewno byłby warty około 100 tysięcy, jak nie więcej. A to środek. Mega. Oh. What?
Там дороги нету.
Da? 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 Spasiba! Bardzo duże zainteresowanie. Ludzie wykazują moją kamerą. Później zrobię test, nagram wszystko od przodu i będzie widać, jak wiele osób zwraca na to uwagę. Dosłownie co druga osoba patrzy się na to, jakbym trzymał jakiś czarodziejski przedmiot. A. Tutaj. <laughs> A to policja. Mają bardzo fajne auto. Lepsze niż nasze stare Astry dwójki.
Не случайно
A to ciekawe dosyć sklepiki.
Prosto z ulicy można wejść do domku, do sklepu, który jest częścią domu. Ludzie tutaj praktycznie pracują w tych sklepach do bardzo późnych godzin, bo nie mają żadnych innych perspektyw, nie mają żadnych innych zajęć, więc ich jedyną wyjściem jest po prostu siedzenie i czekanie, aż przyjdzie jakiś klient.
Что-то меняет людей.
Często mając gości albo klientów kilka razy w ciągu dnia. Dochodzimy do katedry. O. Piękny widok ze zbocza na miasto. Z jednej strony część nowoczesna, z drugiej część zabytkowa. I wszystko to nad rzeką. A tam na górę zaraz planuję wejść. Na ruiny zamku. A teraz druga strona. A? A! What? Nie понимаю.
А, можно?
Pomóc?
На церковь, да, помогай.
A, okej. To?
Можно, да?
To.
Пусть это будет, вот это ж.
To wziąć?
Ничего, это ничего.
A, ja wezmę.
Нет, не надо.
A, no.
Помогай.
To przenieś, okej.
Да.
To jest Old Town?
Что?
Stare miasto?
Старый Tbilisi, да.
Stare Tbilisi.
Там открыта дверь или нет?
Da.
В Киеве у вас есть Майдан, а у нас есть Мейдан. Вот это площадь Мейдан.
Как чуть выше?
Дайте я оставлю.
Так, да, вот так. Спасибо. Это селфи делаю.
А, окей. Хорошо.
To wygląda mi na schody. Nie wiem, czy tam można wchodzić, ale zobaczymy. Uhu. Będziemy udawać się do przejścia tajemnego. Woohoo! Wow.